Kleszcze w Polsce są realnym zagrożeniem dla naszych pupili, ponieważ są wektorem wielu chorób zakaźnych, między innymi boreliozy, anaplazmozy, erlichiozy czy babeszjozy. Chciałam tutaj powiedzieć kilka słów na temat profilaktyki przeciwkokleszczowej. Mamy na rynku obecnie wiele preparatów. Są to preparaty tak zwane spot-on, czyli płyny wylewane na skórę zwierzaka, są obroże, są preparaty doustne. Warto tutaj zaznaczyć też, że kleszcze żerują już w plus 5 stopniach Celsjusza. Biorąc pod uwagę obecnie nasz klimat, warto jest zabezpieczać zwierzaki przez cały rok. Jeżeli mamy podejrzenie, że nasz pies został pokąsany przez kleszcza lub co gorsza kleszcz żerował na naszym pupilu przez dłuższy czas, warto jest zgłosić się do lekarza weterynarii celem wykonania diagnostyki ewentualnych domniemanych chorób odkleszczowych. Są na rynku różnego rodzaju testy. Najszybsze to są testy płytkowe. Można je zrobić tak naprawdę w gabinecie weterynaryjnym. Tutaj lekarz weterynarii już podejmie dalsze decyzje na temat wykonywania niezbędnej diagnostyki. Jeżeli chodzi o babeszjozę, to jest to najbardziej niebezpieczna choroba odkleszczowa, dlatego że ona nieleczona prowadzi do śmierci. Nierzadko taki pacjent wymaga tak naprawdę hospitalizacji.
Objawy babeszjozy są początkowo mało specyficzne. Występuje brak apetytu, niekiedy wymioty, taka ogólna słabość. Jeśli chodzi o to, co widzimy w badaniu klinicznym, to przede wszystkim podwyższona temperatura, nawet powyżej 40 stopni. Opiekun często zwraca uwagę na to, że pojawia się ciemny mocz. To jest bardzo niepokojący objaw. W wyniku babeszjozy takiej powikłanej formy już powstaje żółtaczka i silna anemia. Jeśli chodzi o leczenie takiego pacjenta, niekiedy kończy się na leczeniu szpitalnym. Jest ono niezbędne, dlatego że jesteśmy w stanie podawać płyny przez 24 godziny na dobę, a także wspierać się preparatami krwi bądź osocza, jeśli jest to niezbędne w przypadku właśnie takiej silnej anemii. Jest to choroba, w której czas ma naprawdę ogromne znaczenie. Im szybciej Państwo pojawią się w klinice z takim pacjentem, im szybciej poda się leki przeciwpierwotniacze, przeciwzapalne, przeciwgorączkowe i zaordynuje się właśnie płynoterapię, czy wesprze się tymi preparatami, o których wcześniej wspomniałam, tym jest większa szansa na uratowanie takiego pacjenta. Tym bardziej zachęcam tutaj do profilaktyki, do takiego świadomego zapoznania się z ofertą i zabezpieczania swoich pupili.